Barok to nie tylko epoka konceptyzmu, iluzji oraz kontrastów, ale także przepychu. Dlatego po co się ograniczać?
Barok. Epoka pełna kontrastu i przepychu, ale przede wszystkim smaku. Idealnym tego przykładem są cynamonki. Intensywne nie tylko w smaku, ale również i w zapachu.
Pizza w baroku? Dlaczego by nie? Wystarczy, że skomponujemy ją z ciekawymi dodatkami, takimi jak figa, oraz dodamy orientalne przyprawy. W taki sposób możemy otrzymać dzieło sztuki na talerzu rodem Rubensa, Velázqueza czy Caravaggio.
Proszę sobie wyobrazić, tarta niebiańska, gdzie szpinak zieleni się jak rajski ogród, a feta rozpływa się niczym ambrozja. Jeden kęs i ogarnie cię ekstaza godna barokowego anioła.
Krucha tarta, ser i papryka to zupełnie jak barok na talerzu.
Barok jest zakręcony i różnorodny, jak rogaliki.
Bo barok to nie tylko sztuka, to także aromatyczna kuchnia. Dlatego ja przygotuję dzisiaj czekoladowe brownie z przyprawami korzennymi, które ludzie baroku uwielbiali.
Perłowo-barokowe babeczki z dodatkiem jogurtu i białej czekolady.
A oto efekt końcowy. Mam nadzieję, że wszystkim zasmakuje moje barokowo-nowoczesne połączenie smaków. Smacznego, bardzo dziękuję.
Oto połączenie dwóch kontrastów słodkiego i słonego. Brzmi barokowo, prawda?